Okej, welcome guys, z tej strony Ven, witam was w odcinku Minecraft Akademia na moim kanale. W dzisiejszym odcinku e, będziemy, dzisiaj powinien dostać wszystkie meble, które zamówiłem właśnie do mojego pokoju. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, łapkować, lajkować, ponieważ jeżeli zostawicie osiemset pięćdziesiąt łapek w górę, to wlatuje, a nie, czekajcie, w sumie szybko te progi wbijacie, to może mm, takie dziewięćset pięćdziesiąt teraz łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z Minecraft Akademia. Oraz zapraszam was po na eneba kropka com po najtańsze gry w internecie i z kodem VenMinecraft trzy dostajecie trzy procent zniżki. Tak więc, dobra, skoro mam te rzeczy odebrać, to może pójdę na dół je wziąć, więc...
E, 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 e,
Eee, eee,
mm, co ty tutaj robisz?
mm, co ty tutaj robisz?
I czemu mam dziurę w moim pokoju?
Posłuchaj, podziękuj Natkowi.
Ja, ja go, jak ja go jeszcze spotkam. Teraz dziura i moja ramka nawet ucierpiała. Co, co, co ty tu robisz w ogóle? Bo to słychać cię po prostu z drugiego końca pokoju.
Eee, nagrywam odcinek.
Mhm.
A ty co tutaj robisz?
No ja też nagrywam odcinek.
Mhm.
Mhm.
Odcinek z Akademii.
Tak, a ty?
Z odcinek z Akademii.
A.
I co w tym odcinku będziesz robił?
Do końca jest sam nie jestem przekonany, ale na pewno coś się trafi do robienia. A ty?
No ja będę pokój robił.
A, no w sumie, bo ten twój pokój.
<laughs> Dobra, ee, jaki komentarz do serduszkowania?
<laughs> I wspólny zróbmy.
Dobra, mm, mm,
Dobra. Mm, mm, to może...
deski?
Ee, deski?
No, bo mam...
Wiem, mam pomysł!
Dawaj.
Napiszcie, napiszcie komentarz u mnie i u Wena. Ven lubi deski.
Boże! No nieprawda, Yumi nie...
A przypiłem mam serduszko.
A Yumi nie jest deską!
Wiem, mam serduszko.
Wypraszam sobie.
Ale o tą deskę chodzi?
A. E.
Możecie napisać jeszcze Świerkowa, jak chcecie.
No, świer... Mentos?
Słucham.
Czy ty też to słyszysz?
E, co to jest za dźwięk?
E, alarm? Wiesz co?
Pierwszy raz słyszę.
Wiesz co, może chodźmy do innych.
Właśnie może lepiej już skończmy to gadanie.
Chodźmy.
Co za alarm?
Co? Co to jest?
To...
Wy też to słyszycie?
Ej, no właśnie, właśnie.
Jezu, co się dzieje?
Ben, Mentos?
Leżę sobie i nagle co?
Ej, właśnie jakiś alarm jest.
No.
Jaki alarm?
Co wy robicie?
Co się dzieje?
O co chodzi w ogóle?
Alarm! Też.
Ruski idą?
Co?
Wa-
O.
Alarm jest!
Właśnie my, ja też się pytam, o co chodzi?
Właśnie co się dzieje?
E, wiecie co?
No.
Ej, proponuję pójść może na dwór do Matiego?
Aha.
Może do Matiego.
Tak, chodźcie do Matiego.
Mati, Mati,
Co jest za
Okej.
Mati!
alarm?
No halo, halo.
Mati!
Mati, co się stało?
Stało, Mati, o co chodzi?
Co jest?
Jak dużo postaw, to skrzynia.
Przecież co się stało?
E,
Przecież wszystko każdy żyje.
Dobra, po pierwsze, usiądźcie.
E,
Jak usiąść w takiej
dobrze.
dobrze.
sytuacji, no ja chyba musiałem spokojnie
Ale czemu jest alarm?
No okej.
sobie spać normalnie,
Uspokójcie
To fakt.
pięknie.
się.
E, Po pierwsze mamy dwa problemy.
Jakie?
E, najprawdopodobniej szkoła będzie zamknięta do końca roku, nie, nie będziecie wychodzić ze względu na to, że mamy jakiś mały atak demonów.
Co?
Jak to?
Eee, co jest?
A ty, ty żartujesz, prawda?
Nie żartuję.
Niestety nie.
A, okej, okej, okej.
No, ale... Czekajcie! O! Nie! Atak mamy? To alarm?
Natek, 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 pamiętasz, kim była Jolo?
No wiem, ale... Nie muszę, ona tutaj jest.
Wiesz o tym, to znaczy ja znam Pera, że jego tatuś, jej tatuś...
Kto jest?
Nie, Nie ma go, nie ma go, jest do, tron demonów jest pusty, tam się szykuje wojna.
Kogo?
Jaki tron demonów?
Po mleko poszedł?
Czyli...
Możliwe.
Tak, poszedł i nie wrócił.
To, to przykre w sumie.
Znaczy, jego energię czuję, ale nie da się go znaleźć.
dzieje?
O, tak ci powiem.
Czyli czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czyli jedna z osób, która jest największym zagrożeniem w tym mieście, miała tatę? I w ogóle teraz gdzie on jest, nie wiem?
Zacznijmy od tego, że we wszechświecie jest największym zagrożeniem.
Jeden z największych przynajmniej.
Mega!
Nie, nie jest.
Właśnie nie jest mega!
Nie jest.
No nie jest!
Psychopatka!
Nie, nie jest. Wiesz, przy bliższym spotkaniu jest niezbyt przyjemnie.
I, i Natek, macie, Macie zakaz chodzenia z akademii. Ven też.
Że... A, w sumie...
Ja mogę iść do siebie, czy nie mogę?
Nie.
A po kwiatki mogę?
Tutaj cały czas siedzieć w akademikach?
Tak.
Ale ciepło jest.
No
A mogę wyjść po, mogę wyjść po kwiatka?
Nie.
Macie odwołane lekcje.
I czekaj, czemu ty jesteś blondynem?
Ej.
Ej, właśnie, on chyba nie ma takich włosów.
E,
Co ty się w Super Saiyana bawisz, czy co?
Eee, Jesteście bardzo spostrzegawci, zauważyłem.
chciał robić.
Smoku?
No.
Chyba kogoś na łyso trzeba ogolić.
O!
Ale
Kolejny łysy!
Dobra, nieważne, nieważne.
Najman.
Ej, ktoś puka.
Co jest?
Nie,
Halo?
Eee,
Ja biorę kwiatka, bo to nie ma co.
Dobra, co tu się dzieje?
Halo?
Halo?
O, to wy!
Dobry!
Okej.
Eee, eee,
E, czemu wy tutaj...
Cześć.
Co się dzieje?
Witamy.
Co jest?
O, o.
E,
Eee,
Jesteśmy zakwalifikowanymi bohaterami i robi się niebezpiecznie. Musicie... Musicie się nas słuchać, bo wtedy nic wam się nie stanie.
eee,
A więc założcie stroje. Wszyscy, którzy tutaj są obecni, prosimy o szybkie założenie stroi ze względu na to, że na terenie szkoły jest duże niebezpieczeństwo. Jeszcze nie.
A jakie jest niebezpieczeństwo niby?
eee,
Przecież wam mówiłem!
A, no tak.
Mówiliśmy wam przed chwilą, co znaleźć. Nie, nie mówiliśmy.
Kurde, zapomniałem, przepraszam. A co oni tutaj robią?
No to są wykwalifikowani bohaterowie.
Ja, ale wiem, że oni, ale oni!
A jak ci się wydaje?
Kim wy jesteście?
To jest dobre pytanie, co oni tu robią?
Eee.
Raport.
Ale różowy!
Klasa, klasa B i C musi tutaj zostać, a nauczyciele musicie iść z nami.
A to możemy najpierw z nimi pogadać?
E, Dobrze, ale byle szybko, bo
No ja, ja wiem, jakie jest zagrożenie, dobra?
Za bardzo jest czas.
Rozumiemy.
Także możecie już iść, my zaraz ten.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Dobrze.
On ma różowe
Dziękujemy.
Czyli mamy tutaj zostać.
Eee,
Ja cię bohaterowie. Cześć, klaso B i T.
Dobra. E, Cześć, witajcie.
No
Ej, Ej, ogólnie sorry, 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 uwaga, uwaga. E, przepraszam za tych debili, Hoku, chodź tu.
Nie pójdę tam.
Chodź!
Nie!
Tak! Którzy zalali wasze akademiki.
Wow, ale-
Przepraszam za nich bardzo, za tych cymbałów.
Nie jestem cymbałem.
E,
Chociaż ty, dziękuję.
Co żeś powiedział?
Ona ma takie różowe włosy.
O, ja nic, nic. To, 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 to jeszcze cała akademia.
Ale
Em, ja tu stoję, może byście tak usiedli.
Słyszałaś? Idziemy.
Także tego, macie zostać w akademii.
Dobrze. I ubrać stroje.
Okej.
Dobrze.
Którego nie ma. No to co? Nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. Nic, nic, nic.
I nie macie, macie tu zostać i nie wychodzić. Jak coś będzie się działo, uciekacie stąd.
A jak ja teraz pójdę do
E,
uciekamy.
sklepu ogrodniczego po kwiatki?
Nie
Nie pójdzie.
Mati, poczekaj, jedna rzecz.
Sam
Mati, skoro mamy nie wychodzić, to jak mamy uciekać?
O, dobre pytanie.
Dobre pytanie.
Ale kiedy coś się stanie, jeżeli nic się nie stanie, to nie wychodzicie. Jeśli coś się stanie, to wychodzicie od razu.
Zróbmy podkop pod... Podkop zróbmy, ja już zaczynam kopać.
O, jest i mądrzy, ja chcę obok was siedzieć.
Podkop.
Chodźcie, Mentos, Ven, chodźcie tutaj obok, jestem obok
Dobra.
Hmm?
samych nie może siedzieć.
Zaliczyć ten rok Mentos.
Tak. Um. Ej, czy... O, widzę, że wy też chyba nagrywacie, prawda, panowie?
Tak.
Tak.
O, Mati, nagrywamy we trójkę.
My idziemy.
Mati, ale
Eee,
Zareagował, ale o was.
Dobra,
Ej, to w sumie...
Radźcie sobie! Na razie!
Dobra, nara, do widzenia.
Okej, nauczyciele poszli.
Dobra. Czyli... Eee, Mentos, Natek proponuje pójść na górę.
No, okej, oni- Um, Okej, na górę.
Chodźcie.
Mogę z wami, mogę z wami.
Nie!
Ale
No, dobra.
Nie, nasza trójka tylko, chodźcie panowie.
Co jest?
E, proponuję pokój Stanleya.
Cześć.
Aha,
Zapraszam po kolei jeden z drugim.
Aha.
Dobrze.
Musisz tutaj posprzątać.
Dobra, panowie.
Hmm?
Mam zajebisty pomysł.
Jaki?
Wychodzimy. Tak, no.
Czemu?
Chcesz być bohaterem? Ty chcesz być Mentos bohaterem?
Wy sobie nie poradzicie.
A ty co tu robisz, won no! Won!
No bo ja powiedziałam, że z wami!
Tam! Tam są drzwi, tu są drzwi, wykrochmalaj!
Ale wy sobie nie poradzicie.
Ej, ale zostaw ją, zostaw, Ven, e, e, bo się
Ven! Ale- Ale Natek!
Dłużej, nie wiem,
Spokojnie jest, dobrze.
Jest chwila.
Pozwól jej zostać.
Ja muszę iść do akademika.
Czemu?
I prywatne sprawy.
Zgubił tam mojego mi pewnie.
Cicho!
Nie wiedziałem.
Cicho! Dobra, ee, potrzebuję... To jest taki... Czekaj, to mógłby mi się przydać. Dobra, eee, nieważne. Dobra, eee, potrzebuję dwóch osób, żeby wyjść. To, to...
No to ja nie idę.
Ale kogo?
Mentos?
Mogę wziąć kwiatka.
Nie, ciebie to liczę.
To nie.
Nie można nawet tam, ja muszę, ja właściwie w tej sprawie, ja mogę pójść ten zwiady, żeby jak nie wrócę, to znaczy, że wszystko jest okej, dobra?
Hmm. Dobra, eee, Smoku!
To ja.
Chodź! I...
Gdzie?
Ty zielony!
Co?
Chodź na górę! Jeden z drugim chodźcie, dobra, e, zapraszam do pokoju twojego smoku, chodź.
Chodź tam.
Ja ci oni zaraz będą a, włazić. Dobrze, że wy tacy nie
No,
Pierwszy.
jesteście.
I ty.
Wiecie co, ja też, ja, ja idę.
A, dobra, panowie, posłuchajcie, jest ważna sprawa.
Hmm.
No jaka?
Eee, wiecie co się dzieje?
No.
No, trudno nie zauważyć, wiesz?
Eee, co ty, kim ty w ogóle jesteś?
Hoku jestem, a co?
Nie kozaczek, dobra?
Jak kosacze?
No, no tak.
Zaraz ci zrobię dziury!
Eee,
On to trochę na Shrek.
Co żeś powiedział?
A nic.
brakuje mu takich tych antenek zamiast, zamiast uszu.
Nie denerwujcie mnie nawet.
Dobra, z, e, posłuchajcie, akcja jest taka. E, musimy pójść do Akademika B.
To co?
Właśnie.
E, musicie mi pomóc tam, pomóc tam wejść. Zastanowiłem tam jedną rzecz i... Pomożecie?
Powiedz jaka rzecz.
Nie m- mogę.
Albo powiesz, albo to się poleje krew.
Słuchaj, Shrek.
A ja jestem do...
Czekaj, czekaj, Ven, Ven, Ven.
Mm.
Czy to jest ta sprawa, o której gadaliśmy?
Tak.
To chodźmy.
A, dobra, dobra, powinien.
Powiedzcie mi, o co chodzi.
Chodź, wszystkiego się dowiesz.
Dowiesz się w swoim czasie.
Dobra.
Chodź, dobra, chodźmy, dobra, drzewami. E, widzowie, ej, dobra, e, panowie, bo was jest dwóch. E, weźcie, zróbcie wspólny komentarz do, do serduszkowania.
Hmm.
Ratunek.
Na ratunek to przypniemy wam serduszko.
Tak.
Ja, Hoku i Smoku, tak?
Tak.
Dobra, no to chodźmy powoli.
Strata czasu to jest tylko.
Zamknij się, Boże.
Sam się zamknij.
Czemu, czemu każdy, jakiego spotka, musi być taki denerwujący, ale musimy po cicho, żeby nas nie zauważyli.
Nie lepiej od razu zaatakować?
Ale kto?
Posłuchaj, jest w akademikach alarm, więc i możemy dać tak od razu znak, więc chodźmy.
Mm, dobra.
O Jezu, dobra. O, dobra, na chillku. Jeden, drugi, okej. Okay. O, patrz, Smoku, możesz ukraść coś z tym ogródka, więc... O, shit.
Kradną.
Eee, Hoku?
Ta, trzeba będzie to jakoś zrobić. Hmm.
Czy ty masz... Czy ty miałeś... Jaki ty masz dar?
No, a nie widzisz?
Wiesz co?
Hmm.
E, możesz to rozciąć?
Nie rozkazuj mi to po pierwsze.
O Boże.
Sam zdecyduję, czy mam to rozciąć, czy nie.
A jak ci zapłacę?
Ile?
E, Smoku?
Hmm?
Ile jesteśmy w stanie mu zapłacić?
Przecież mogę zrobić... Możemy zrobić z lodu przejście.
Ale wiesz, żeby... Wiesz, twój dar jest bardzo taki charakterystyczny, a jego jest mało, więc lepiej, żeby on to rozciął.
Dwie pizze mogę mu zrobić.
Eee, dwie pizze.
Niech będzie.
Dobrze. Rób mu dwie hawajskie.
Co ty samym serem?
Co powiedziałeś?
Eee, nic, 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 nic.
Nie, nic, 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 nic.
Dobra.
I tak zrobię samym serem.
Jeszcze trochę.
O, dobra.
Ugh, proszę.
Dobra. Jeszcze, czekaj, co to jest? Zakaz wstępu dla Vena. Hmm.
Kto to jest ten Ven?
Smoku?
Mhm.
On jest faktycznie debilem.
Sam jesteś debilem!
Jak przecież...
Jest, ja jestem Ven!
Ty to ta czerwona małpa, ta?
Jak czerwona małpa!
No, masz czerwone włosy, więc... I słyszałem, że jesteś trochę głupi,
What the...
No debil.
więc czerwona...
Dobra. Dobra, weźmy to, weź to rozetnij.
Przejdziecie? Nie, jeszcze.
No. Dobra.
Dobra.
I na górę.
Ja idę pierwszy!
Ja idę pierwszy!
Jak tam będę, to coś ci zrobię.
Dobra, i to okno powinno być...
Ven.
Co?
Tutaj.
A tu. Okej.
No jednak debil.
No, zamknij się.
Sam się zamknij, nie mów do mnie takim tonem.
Dobra. Okej.
Po co my tu jesteśmy?
Ja wiem, po co jesteśmy. Ta figurka. To jest coś ważnego dla Aś, dla Yumi, więc chcę ją zabrać, żeby nic jej nie, nic się jej nie stało.
Pantofel.
Zjeb.
Co żeś powiedział?
No, a co? Ja jestem dla, dla mojej przyszłej dziewczyny dobrego, a ty kur pantofel, że jestem.
No tak.
No i co?
Słuchaj, robisz coś dla dziewczyny, to chcesz jej to zabrać, tak?
Chcę jej zabrać, żeby później to oddać.
Po co?
Bo ją kocham.
Co ty w filmie żyjesz, że tak mówisz teraz?
Słuchaj, wiem, że ty zgubiłeś swoją Fionę, ale to nie znaczy, że nie, nie, nie może mieć swojej miłości.
Fionę? Myślisz, że co, ja Shrek?
Zielone włosy?
Trzymaj mnie zaraz, Bogu!
Do...
Chodź tu!
Ehm, okej. Okay. To ja wezmę tą figurkę.
Nie.
Uff, dobra, mam tą figurkę.
Nie, wracaj tu!
Dobra. E, wiecie co, dobra, to, to już wracamy, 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 może kogoś spotkamy po drodze. O Boże, dobra widzowie, mamy to. Dobra, chodźcie. Ciekawe co robi reszta.
Ja pierwszy.
No to idź, i się nie zabij przy okazji. Ty, ciekawe jest mógł co robi Natek z Mentos.
Nie obchodzi mnie.
Nie ciebie się pytałem!
Ale odpowiadam!
Jest. Z debilami pracuję.
Pomyśl, w jakiej ja klasie pracuję.
No tak.
Pracujesz?
Nie łap mnie za słowa.
Ej.
Naprawdę jest debilem.
Ej, tak sobie myśląc, skoro nie ma B-klasy, a tu jest akademik.
Zróbmy coś.
Proponuję...
Niszczymy to z dymem!
Nie, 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 nie niszczymy tego. Nie, nie, nie.
Da, dobra.
Proponuję tak. Wejdź i zobaczyć, co oni tutaj mają. Hmm, montażownia klasy B. Co my tu mamy? A, Intel to wyłącz. Nie, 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 to jest Intel.
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
Wychodzimy, wychodzimy,
Niszczymy!
Nie, a sobie to niszcz komputer, bo ma Intel.
No, niszcz.
Ja!
Dobra, yy, kuchnia, kuchnia. Ej, ej, ej. To skoro jest, mamy, jesteśmy zamknięci, to możemy wziąć rzeczy ze sobą.
Nie.
Ej, jakieś jedzenie, weź, weź.
Dobra.
Dobra. Yy, wiem widzowie, że to wygląda jakbyśmy kradli, ale robimy to w dobrej wierze. Ja bym sobie coś zrobił jeszcze głupiego im, bo są takimi... Hmm, hmm, hmm. Mam pomysł, ale mam zajebisty pomysł.
Ven, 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 stój z tym pomysłem.
No.
Mam zarobisty pomysł.
Dawaj. No panowie. Zrobiliśmy kawał dobrego żartu.
Wolałbym to zniszczyć.
Eee, jak zwykle. Dobra. Proponuję wrócić do akademika.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Coś ty masz na pieńku z jędrkiem.
Hmm.
Kto to jest Jędrek?
Taki debil.
Taki jak ty?
Mm, większy. Dobra.
Dobra, tu jest.
Jędrek. Hmm. Cześć, co? Co to za kom- Kurna, kolejny Intel!
Ale monitor można wziąć.
Dobra, robimy tak. Ty kradniesz monitor, ty niszczysz, ty niszczysz komputer.
Hmm?
Niszczymy!
O! O.
Chyba trochę za bardzo.
Dobra, zniszczone to proponuję już iść, mamy monitor. Dobra, proszę bardzo. E, ja proponuję wyjść.
No to idziemy.
E, przez główne wyjście możemy spróbować, jeżeli nikogo nie ma. Wiecie, e, ja wychylę, ja wychylę, ja wychylę. Okej, tu. Dobra, chodźmy przez las.
Myślisz, że nikogo nie zobaczymy?
Nie, chyba nie.
Udajecie idiotów, czy co? Chodźcie, Boże.
No Jezu, a jak cię zobaczą, mamy przypał.
Nie zobaczą.
No i jesteś zielony.
A ty czerwony.
To co z tego?
Teraz wiesz, kto by się przydał?
To.
Ta, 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 ta niewidzialna.
A, oliwka, dobra. Tu po cichutku, na paluszkach, zamknij mordę.
Sam się zamknij. Grzeczny i w ogóle do mnie.
Że jesteśmy ten sam rok, nie jesteś do mnie w ogóle starszy, więc nas nie zauważy, widzicie? Dobra, wszedł jeden, wszedł drugi.
I
No, dobra, panowie. Teoretycznie, wiecie, zrobiliśmy coś e, dobrego dla innych. A teraz pomóżmy nauczycielom.
Dobra.
Proponuję najpierw odstawić wszystkie rzeczy i lecimy. I szuka szukamy. Dobra. Figurkę ci dam tutaj. Okej, dobra.
Ale ma zniszczony ten pokój.
Podzięk, podzięk, na te, to wszystko robota Natka. Dobra.
To to Natek.
A, taki debil. Dobra, smoku. To co panowie?
No.
Chyba się trzeba przygotować.
Ta.
Tak.
<clears throat> Ah, to co? Trzeba pomóc.
Ale ty masz bezsensowny dar. Dajesz się...
Powiedział ten, co ma ostrza.
Moje chociaż wytrzymy.
Moje też są wytrzymałe, chcesz, możemy sprawdzić potem.
Dobra, dajesz teraz, tu, teraz!
Nie!
Anarchia!
Czy! Słuchaj! Słuchaj!
Co?
Teraz musimy pomóc, nie się bić.
Z tym się z tobą zgadzam.
Smoku.
Lepiej zostanę, jakby jakiś potwór miałby wpaść do naszego akademika.
Dobra, ja, ja rozumiem.
Jednak lód, jednak lód może powstrzymać chociaż trochę.
Dobrze, to w razie czego zrób jakąś barierę. My...
Dobra.
Chodź.
Powodzenia.
Dzięki.
Nie rozkazuj.
Chodź. Słuchaj, teraz gramy w jednej drużynie.
Sam se powiem, kiedy iść.
Jesteśmy teraz w ekipie, więc nie kłóć się ze mną.
No dobra.
Ach.
Ej!
Co?
Czy ty o czymś nie zapomniałeś?
No, mam...
Czy ta farba pomieszała ci mózg?
Jak... To nie jest farba, to jest krew!
No dobra, niech będzie, ale czy to ci pomieszało mózg? Zapomniałeś o czymś.
O czym?
Popatrz na siebie, popatrz na mnie.
Czemu to nie przypo... Mundurki.
Co jest z debilem?
No!
Słuchaj!
No!
Posłuchaj się teraz mnie. Od dzisiaj mnie się słuchasz. Ja nią dowodzę tą całą misją. Rozumiesz mnie?
No nie, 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 nie. Dobra, niech ci będzie.
Dobra. Stroje bohaterów.
Bo ty masz!
Mam.
I...
A ty gdzie masz?
Pralni.
Ja.
Wiesz co, ty się przebierz, ja też się przebiorę i...
Dobra, leć.
Dobra,
Czekaj, nie rozkazuj mi!
No co?
Sam powiem, kiedy mam się przebrać.
No to kiedy się To co się teraz przebierz?
teraz się, przebiorę.
Ja pierdzielę, jaki burak. Dobra, to chyba... Dobra, czekajcie, zdejmę moc. Ah, dobra, i tu w tej pralce powinien być mój strój. Ah, dobra, przebrany. Chyba dobrze ten strój wygląda. Tak jak zwykle na, na mnie dobrze leży. Cyk, cyk. Ej!
Zamknij się!
Gdzie, gdzie jest strój?
Nie po... Yeah! Idźmy już.
Dobra, idźmy. O Jezu. Czy ty serio zapomniałeś stroju wziąć?
Jeżeli poruszysz ten temat, zabiję cię. Albo <laughs> zrobię ci dziurę, rozumiesz?
Moim darem jest utwardzenie, więc...
Nie obchodzi mnie to.
A wiesz, to się powinno ci to obchodzić, ponieważ jesteśmy w jednym teamie i musimy współpracować.
Z tobą współpraca?
No.
Ta, już to widzę.
Chcesz przeżyć?
Wolałbym przeżyć, ale żebyś ty chociaż zginął.
Dobra. Zróbmy tak. Ty, bo jest damski otwarty.
No. No brawo, Sherlocku. To co teraz?
To coś tam może być.
Hmm. Ja idę pierwszy!
Dobra, dobra, idź. Okej, tu nic nie ma.
Tu! Nie, to ty.
Oj, nie, nie to, dobra. Męski też jest otwarty. I tu też...
Nie idź przede mną. Idź z tyłu.
Ma. Co jest? Wszędzie potwierane jakby...
Ktoś tu był.
No, ktoś tu był. Czemu tam jest...
Hmm. Kim ty jesteś?
Pokaż się! Coś, coś tam jest.
Widzę.
No wyjdź tu! Eee, Eee, czekaj!
Pokroję cię na pół!
A! Nie, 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 czekaj, czekaj. Eee, weź go ciągnij!
Dobra.
Chwila!
Anarchia!
Dobra, szybko strój. A, a, dobra, idę ci pomóc.
Nie potrzebuję twojej pomocy!
Potrzebujesz!
Nigdy! Co jest?
A! A! Ta!
Chodź tu!
Ała! A! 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 Ej! Co ci jest?
Niedobrze mi.
On...
Kim ty jesteś?
Ta! Ta! On, on jest! On jest za silny!